Ale to był tylko i wyłącznie fake ze względu na to, że waszej organizacji nie stać na to, żebym się umocnił.
O! Freeze powiedział, ile jest wart.
<laughs> No, ja też tak kiedyś mówiłem.
Półtora miliona akcji.
Tak, tak, tak.
No.
Znaczy, e,
A mówiłeś w necie? Ile, ile ten?
No mówiłem tam na jakimś wywiadzie, ale słuchaj, to ja zrobiłem tak, że pierdolnąłem zaporową, żeby tego nie robić, nie?
Mhm. Okej, czyli a to, to jak się w ogóle zapatrujesz?
<laughs> No pierdolnąłem cenę zaporową pięć milionów, bo za tyle to już mogę wyjść, niech będzie, sobie pięć baniek skasuję, komuś napierdolę i, i, i wrócę do domu pięć milionów bogatszy.
Na... Mhm.
<laughs> Yy, ale to była taka, wiecie, rzucam zaporówkę, żeby tego nie robić, no nie? Żeby jakby jestem poza tym, nie?
e, je- jest, e, to ja, to ja w takim razie odpowiem, są trzy, trzy takie aspekty. Jedna rzecz jest taka, że e, czy, czy kogoś stać, e, jest różnica pomiędzy, te, pomiędzy tym, czy...
Stać, a opłacać. No wiem, rozumiem, no.
Dokładnie, o to chodzi.
No.
Bo wiadomym faktem jest, że no, gdybyśmy się uparli, no to wiesz, to szłoby.
No a co by wam to dało, nie?
No właśnie, o to chodzi, że są tak...
No, to, by, to było takie, wiesz, mocno, to był taki żartobliwy pstryczek, nie?
Tak, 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 tak.
Co, co to za, pro... znaczy, co, to nie filozofia wydać pięć baniek, tylko zarobić pięć baniek.
Dokładnie, nie? Bo można wydać też jakby, y, można wydać dużą kwotę, można się też zakredytować na przykład na dwadzieścia baniek i komuś dać i, na przy-, i po gali by, być tak, zajebiście, straciliśmy X, y, ten.
<laughs> Ale udowodniliśmy, że nas stać, nie?
Tak, ale udowodnić, że nas stać, jesteśmy bohaterami, wiesz, to jest, to, to jest nie, nie, to tutaj brak logiki biznesu, nie?
<laughs> Ta. Ta.
To jest pierwsza rzecz.
Ta.
Druga rzecz jest taka, y, że e, e, no właśnie, żebyś po, pociągnął temat Kacpra, nie? Czy...
No i jakby tak zostało mu to przedstawione, ale ja z tym chłopem nie mam żadnej spiny. Yy, nie rozmawiamy za bardzo prywatnie ani nic z tych rzeczy. Yy, jak uważam go za twórcę? No on nie jest twórcą na chwilę obecną. Kacper raczej jest osobą, która jest jakimś tam influ, który sobie prowadzi yy, Instagrama. Nie mam...
Co, my, co myślisz o jego aktualnym zachowaniu, tym takim ego i tak dalej?
Już, już dokończę, nie? Nie, nie mam za co go cenić jako twórcę YouTube'owego, no bo nic tam nie robi konkretnego. A na Instagramie, no co? A na Instagramie po prostu pokazuje swoje życie i bardziej obrał teraz drogę Freak Fightera, czyli, czyli osoby, które po prostu chodzi na treningi, swoją energię i czas poświęca na to, a nie na robienie filmów. E, więc tyle myślę o nim, jeżeli chodzi o taką postać, przez którą on się dostał jakby do, do, do Freak Fightów. Natomiast co myślę teraz o jego konflikcie z Błońskim? Kurwa, żygać mi się chce, jak to oglądam, <laughs> szczerze mówiąc. Ogląd- oglądałem o tym zachowaniu takim, że, że tak się wywyższa, tak?
Znaczy, może nie tyle, może nie tyle co o konflikcie, co o jego zachowaniu w sieci, no.
Chodzi wam o wysokie ego, no.
Tak, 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 no.
Ogólnie jest tak, macie pewność siebie po lewej stronie i rozbujane ego i próżność, pychę po prawej stronie. Po środku jest granica, na której jeśli się znajdziesz, to jesteś ciężkim przechujem, bo umiesz znaleźć ten złoty środek i nie jesteś zbyt pewny siebie i pyszny, ale też nie jesteś cipą, która w siebie nie wierzy.
Mhm.
Czyli jesteś na tym złotym środku, nie dasz sobie tam, wiesz, pstryczka pierdolnąć, rzeczywiście jesteś wygadany i tak dalej, ale trochę, kurwa, pokory, żeby nie przejść na tą prawą stronę.
I moim zdaniem Kacper na chwilę obecną trochę przeszedł na tą prawą stronę. Jakbym miał określić to w skali od jeden do dziesięciu tą prawą stronę, to moim zdaniem jest gdzieś na trzecim szczeblu. No i moja rada jako kolegi, który jest chyba starszy trochę, żeby się cofnął o te trzy kroki, znalazł na samym środku, czyli żeby był bardzo pewny siebie, ale żeby nie był pyszny w tym wszystkim, bo na chwilę obecną jest troszeczkę zbyt pyszny, jakieś tam po prostu myślę, że o te trzy kroki może go cofnąć ktoś, kto mu wpierdoli. O. Czyli na przykład pójdzie z kimś, z kim będzie, kurwa, roz, rozjebę cię, jestem lepszy od ciebie, jestem najlepszy, napinanie i tak dalej, i tak dalej. No też się mogę, kurwa, napiąć, też mam tatuaże, też to, też tamto i też, kurwa, mogę groźnie wyglądać i nie wiadomo, co sobą reprezentować, taką zagadkę pozostawić. I jeżeli on trafi na kogoś takiego, to myślę, że jeżeli ktoś go skarci, to może wrócić o te trzy kroki. To będzie oczywiście bolesne dla takiej osoby, ale myślę, że to go cofnie o te trzy kroki. Natomiast nie jest jeszcze na tym dziesiątym poziomie, że po prostu się kurwa go nie da słuchać i, i, i że trochę wyżej stra niż dupę ma, nie trochę, tylko bardzo. Natomiast ja nie mogę słuchać tych jego kurwa, znaczy ich obu, bo lubię Marcina jakby osobiście, nic do niego nie mam, nawet robimy mu teraz samochód <laughs> swoją drogą na Krakowie. Ale kurwa jak oni bebłają, to to jest kurwa pokaz manipulacjo, hipokryzjo, cringe'o, zmieniania tematu i kurwa ob obsrywania się nawzajem, no nie? Ja oglądałem wasze face to face, nie?
A, jest, a, jest, a jesteś w stanie, ta, a jesteś w stanie pokazać na przykład zwycięzcę ostatniego face to face'a?
Nie oglądałem całego, bo wracałem pociągiem z Warszawy i wyłączyłem po trzydziestu czterdziestu minutach, oni gadali dużo więcej.
Mhm.
Oni gadali dużo więcej, więc nie jestem w stanie wybrać zwycięzcy. Obydwoje tak pierdolą, po prostu takie kocopoły. Ten wyciąga kurwa na Lexi, ten wyciąga na Natalię, ten wyciąga Julię, czy jak ona ma na imię. Ten kurwa wraca mu pięć walk do tyłu. Ten kurwa wyciąga notes.
<laughs> Death Note.
Dead Note.
Death Note. Po środku siedzi gruby. <laughs> I, i chłopy się kurwa ze, ze...
A ja z, z wyciągniętym brzuchem.
Ta, a ty kurwa bebzol nagle wyciągasz.
To przebudowa!
Ja mówię, ty chłopie bebzol nagle wyciągasz.
Z brzuchem opierdala Batona Fame.
Ej, ale musisz przyznać, że to był najbardziej uroczy moment z tego programu.
Ja, ja chłopie to oglądam i mówię, nie no muszę wyłączyć, kurwa, bo baba co siedzi koło mnie w Pendolino pomyśli, że jestem pierdolnięty, no nie? Muszę to wyłączyć. No i wyłączyłem to, kurwa, więc nie jestem w stanie wskazać, ale niech się już napierdalają i najlepiej, żeby już nie mieli więcej konfliktu. I kurwa, niech już więcej nie rozmawiają, no nie?
I to jest na pewno też, no, nie ma co ukrywać, zakończenie tego konfliktu, nie?
Kurwa, oby, ale obiecywaliście już nie raz, nie?
Tak, ale ja na przykład, ja jestem totalnym przeciwnikiem w ogóle kolejnej walki Polak-Ferrari, nie? W sensie, tak, tak.
Chcia, właśnie chciałem się o to od razu zapytać też.
I ja naprawdę